Ja uważam, że przetrwają po prostu na rynku najlepsi i ci najlepsi będą potrafili po prostu wyciągać dobre marże ze swojej pracy. I tak jak mówisz, albo to będzie praca freelancerska, w sensie nie będę pracował w agencji, tylko będę po prostu sam był sobie freelancerem jednoosobowym i będę po prostu robił swoich klientów, będę się w tym bawił i będę sobie z tym robił kasę. Albo to będą jednak biznesy agencyjne, ale po prostu zdeskalowane, tak? To, to co robi dzisiaj trzydzieści osób, będzie wykonywało tak naprawdę osób, nie wiem, dziesięć, może trzy.
I tu ci ludzie już są, już, już są na rynku i działają. To jest moim zdaniem zagrożenie dla polskich biznesów, że przez to, że ten rynek dzisiaj spada w dół, ci ludzie znajdą inne zajęcia, będą się wykorzystywać swoje kompetencje w inny sposób, bo mogą to robić, bo się znają na tym. A I daje im możliwość już nie skalowania się przez zespoły, czyli nie będą musieli mieć u siebie w firmie pięciu specjalistów, którzy jakby uzupełniają ich pracę, bo zrobi to A I i będą robić swoje biznesy, będą na tym zarabiać pieniądze.
Run when you hear that. I said, you better rap. I said.